To, a to będzie y, fragment y, powieści Melanże z Żyletką. I to jest y, historia życia starzejącego się, się alkoholika, y, takiego, a, już dobrze nie pamiętam, bo dawno to pisałem, ale on jest, on jest chyba, chyba jest pisarzem i, i uwiódł nastoletnią dziewczynę, licealistkę, która z nim zamieszkała i razem z nim się degeneruje, z tego co pamiętam. Fragment, to będzie fragment rozdziału pod tytułem Włączyła strachy na lachy i będzie to scena erotyczna. <clears throat> Ściągam z niej koszulkę, sama wyswobadza się ze spodni i rozpina mój rozporek. Zapomina, zapominam o tym, że jej nie chcę w swoim domu, zapominam i rzucam się na niebezpieczeństwo, prosto w pułapkę jej ramion, niczym szaleniec, który naraża życie w poszukiwaniu doznań. I wiem, że już łatwo jej się nie pozbędę i nie potrafię żałować. Wchodzę w nią głęboko, spragniony ciepła, fałszywego ciepła, bo wszystko w niej jest blade. A ja w tej chwili pozwalam się oszukiwać, gubię racjonalność, zatracam rozum kierowany zwierzęcym popędem. Ona to czuje i nic nie mówi, tylko jęczy z rozkoszy, ale ja wiem, że to rozkosz udawana. Usta zatapiam w jej szyi, ona wpija w moje plecy wgryzione paznokcie. Wiem, że jutro się jej nie pozbędę, że zostanie, że zaparzę jej kawę, a ona weźmie do ręki stary numer National Geographic i nigdzie nie będzie chciała wyjść, bo na dworze będzie padał śnieg, a ona przecież ma dziurawe buty. Z pleców spływa mi krew zmieszana z potem, ale to nic nie znaczy. Zaciskam dłonie na jej pośladkach, ona wysoko unosi uda i jęczy dalej. Cierpienie. Cierpimy za nasze słabości, wiecznie skacowani, spragnieni trywialnych wrażeń, zaspokajanych seksem i alkoholem. Rano będę czuł bliskość jej ciała i jej oddech, przed którym nie ucieknę. Nie ma dla mnie schronienia, jest wszechobecna. Piękna i wyzywająca, bezwzględna w kokieterii, zabija mnie z wdziękiem. Poruszam się w niej coraz szybciej i szybciej, a ona nic nie mówi, jęczy tylko głośniej. Na podłodze nasze zrolowane ciuchy, niczym dowód rzeczowy w sprawie. Winni. Winni wobec siebie i świata. I niczego nie winni sobie. Bo kochamy się bez obietnic, kochamy się bez miłości. Na stole butelka Polsa. To jest nasza miłość, po którą zaraz wyciągnę rękę. Tę rękę, która teraz pieści jej ciało, która targa jej włosy, która głaszcze, która czule dotyka. Odrywam się od niej, nagle samotny, obok, a przecież gdzie indziej. I leję wódkę do kieliszków, bo ona nas łączy. Nasze Ojcze Nasz, nasz chleb powszedni. Ściągam brudną prezerwatywę i wrzucam do popielniczki. Przykleiły się do niej resztki krwi. Właśnie skończyła okres. Leżymy nadzy i bezbronni, zbrukani i upodleni, myślami gdzieś daleko od siebie. I nie mówimy nic. Papieros, jeszcze jeden kieliszek, kończy się płyta strachów na lachy.